Oli, ten kawałek jest dla ciebie i dla wszystkich alienowanych dzieci. Stop przemocy, stop alienacji. Kocham cię. Rękasy, rarytasy, dwie dusze, jeden żar. Ojciec i syn, choćby noc, choćby czar. Piłka w przestworza, a śmiech aż po dach. Dziś cisza dookoła, lecz ty w moich snach. Paweł to ja, ojciec krwi i kości. Mój syn to Oliwier, mój od rana do nocy, rozmowy, pasje, flow, bo życie z nim miało kolor, miało sens i smak.
Powód do miłości. Yo.
Na boisku królowie, duet nie do zdarcia. Piłka między nami jakby
Czas się zatrzymał w kartach.
jak krew z mej krwi, nie potrzebuję Miłość do syna to nie temat do gestów, ale dziś puste ławki, cisza gra w mym domu.
Testów.
Od sześciu miesięcy samotność w każdym pokoju. Matka go zabrała mimo wyroku sądu. Nie mogę go przytulić, choć przysięgałem Bogu. Rękasy, rarytasy, dwie dusze, jeden żar. Ojciec i syn, choćby noc, choćby czar. Piłka w przestworza, a śmiech aż po dach. Dziś cisza dookoła, lecz ty w moich snach. Wiem, że czujesz, synek, jak cię wołam nocą. Choć nas dzielą mury, my jesteśmy wciąż jednością. Wspominasz rozmowy, nasze śmiechy na ławce.
Jak graliśmy w fifę i śmialiśmy się z bajek.
Rękasy, rarytasy, nasz język, nasza mowa. To więcej niż słowa, to rodzinna korona.
Czuję bezsilność, jakby ktoś odciął mi skrzydła.
Ale Paweł nie pęka do ostatniego oddechu.
Bitwa, bitwa.
Złożę apel, wykrzyczę prawdę przed światem, bo nie dam się złamać, jestem Nie poddam się nigdy, nawet gdy płaczę w ciszy.
Twoim tatą.
Dla ciebie, synu, każdą barierę zniszczę.
Usłyszysz.
Rękasy, rarytasy, dwie dusze, jeden żar. Ojciec i syn, choćby noc, choćby czar. Piłka w przestworza, a śmiech aż po dach. Dziś cisza dookoła, lecz ty w moich snach. Tata cię kocha, mocniej niż słowa. Ta miłość nie zgaśnie,
Wciąż żywa, gotowa.
Na zawsze i wszędzie, przez burzę i ciszę. Mój głos w twoim sercu.
Szeptem cię słyszę, cię słyszę.
Kocham cię, synek.